Hej, dzień dobry, cześć. Nazywam się Iwona Kaczmarek. Jeżeli po raz pierwszy oglądasz mój film, bardzo mi miło. I z tego miejsca chciałabym również pozdrowić osoby, które na bieżąco oglądają moje odcinki. Dziękuję za polubienia i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Dzisiaj pokażę, jak uszyć laczki. Zapraszam serdecznie. Przełóżcie wymiary na papier, odrysujcie dookoła i w ten sposób macie wymiar gotowy już na uszycie laczka. Pierwszą rzecz, jaką będziemy robić, to łączenie poszczególnych elementów, czyli skórka, kocyk ocieplinka i warstwa wierzchnia, czyli ta. Obszywamy, czyli łączymy wszystkie części dookoła. Obie stopy połączone. Odkładamy na ten moment. Dobrze. To już ocencie sobie sami, co chcecie mieć w środku i jaką grubość chcecie mieć w środku. Wkładam ocieplinkę do lewej strony, składam i przeszywam. Zszyte tkaniny wywracamy sobie na prawą stronę. Dołóżcie centymetr na szwy i zetnijcie zbędną tkaninę. Następna rzecz, doszywamy po wierzchu górną część tkaniny, doszywamy do stopy.
zaznaczając sobie odcinek, gdzie zaczynają się palce. Ja zaznaczę sobie 4 cm z jednej i z drugiej strony i w tym momencie wiem, jak przyłożyć materiał, czyli od 4, 4 i zjeżdżamy w dół. Tkaninę mam już doszytą. Jak widzicie, jeżeli jest usztywnienie, jak fajnie trzyma się to wszystko kupy. W momencie, kiedy to już mamy zrobione, zabieramy się za doszycie lamówki, tasiemki tak zwanej. Więc tak, zaczynam sobie od zewnętrznej strony w tym miejscu. Ja wiem, może to być trudne. Dla tych, którzy boją się szyć od razu po złożeniu lamóweczki, przeszywać dwie warstwy tkaniny, po prostu najpierw przeszyjcie sobie od spodu, tak, zakrywając szewek, który tutaj się znajduje. W miejscu łuku poddawajcie tkaninę, żeby się nie ciągnęła. Nie róbcie zakładek, tylko delikatnie jakby podsuwajcie pod stopkę, żeby nam się ładnie ułożyło dookoła, tak? Zostawiając, jak w momencie, gdy będziemy dojeżdżać do końca, utnijcie sobie tasiemkę troszeczkę dalej i nałóżcie jedna na drugą, kończąc szycie. Super. Dobra, wywracamy. Tak wygląda od strony spodu skórka. I teraz od zewnętrznej strony, gdzie mamy wykończenie, tak, zaczynamy szyć drugą stronę, czyli podwijamy sobie lamóweczkę.
I od wierzchniej strony doszywamy dookoła. Jeżeli znajdziecie lamówkę elastyczną, która jest cięta ze skosu, czyli się rozciąga, będzie Wam o wiele lepiej. Jakby na to nie spojrzeć, laczuszki gotowe. Podpalę tylko końcóweczkę lamówki, żeby się nie pruła. Tak, zabezpieczone przed pruciem. Laczki gotowe. Pamiętajmy, wymiar góry, długość stopy, odmierzajcie, rysujcie po gazecie, wytnijcie. Im więcej miękkiego materiału będzie w środku, tym będą wygodniejsze. Z niepotrzebnego materiału uszyte laczki. Nie wyrzucamy tkanin, chowamy, a później kombinujemy. I w ten oto szybki sposób mamy uszyte laczki damskie. Dziewczyny, szyjcie dla dzieci, szyjcie dla męża, jak najbardziej. Dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że przydałam się dzisiaj. Mam nadzieję, że polubicie mój film. Mam nadzieję, że będziecie oglądać moje następne filmy. Dziękuję, do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie.